Partnerem programu jest Trepci.pl. Twój outlet online.
Jest 12 stycznia. Ja nazywam się Mateusz Trepkowski i zapraszam na prognozę pogody. W tym tygodniu spodziewamy się przełomu w pogodzie. Dziś i jutro prognozowane jeszcze niskie temperatury od około 0 stopni na zachodzie do minus 11 stopni na wschodzie i południu oraz opady śniegu praktycznie w całym kraju. W nocy temperatura może spaść jeszcze do minus 15 stopni. Jutro na zachodzie mogą pojawić się opady deszczu, a od środy temperatura znacznie wzrośnie i termometry będą wskazywać nawet do 4 stopni powyżej zera. Nocami utrzyma się jeszcze duży mróz, natomiast na weekend ponownie spodziewane jest ochłodzenie i temperatury spadną znacznie poniżej zera. W środę obfite opady deszczu w całym kraju, które utrzymają się do piątku, a od weekendu powrócą lokalne opady śniegu głównie na wschodzie i centrum. Wiatr umiarkowany, zachmurzenie utrzyma się do końca tygodnia z lokalnymi przejaśnieniami. Warunki w górach oraz warunki drogowe bardzo trudne.
Partnerem programu jest trepci.pl. Twój outlet online.